Cześć, tu Qusim i witam was w kolejnym odcinku z serii Minecraft Mody. Dzisiaj wam mam do zaprezentowania mod. Y, Mod bardzo ciekawy, no ale między, między innymi ciekawy cie i trochę ciężki, jeśli chodzi o instalację. Y, Wszystko będzie podane w filmiku. Tak, ja może najpierw powiem, co to dodaje. Mod dodaje do naszej gry radio, yy, dzięki któremu możemy słuchać muzyki sobie w Minecrafcie, kiedy byśmy tylko chcieli. Mamy fajną wieżę, możemy sobie jakoś fajnie udekorować domek, włączać muzykę, kiedy chcemy, nie musimy włączać sobie muzyki w tle. Yy, no po prostu, no to jest fajny mod, tylko jedyny jaki jest problem, to wszystkie pliki, yy, na przykład muzyki z M P trzy, czyli format muzyczny M P trzy, nie będzie działał, bo to chodzi o to, że wszystkie muzyki musimy wrzucić do jednego folderu. Yy, wszystko będzie w instalacji spokojnie, a w tym folderze są tylko obsługiwane pliki O G G, czyli format końcówka musi być O G G, czyli musielibyśmy zamienić plik M P trzy na E, E, na O G G, na taki format. Ja podam specjalny program i pokażę, jak w tym programie się to zmienia i jak to wszystko będzie działać. Między innymi jak to wygląda. Do wykonania jednego, jed-, naszej wieży głównej, czyli naszego zasilacza, będzie potrzebny nam cztery irona, cztery żelaza w ten sposób, note block i drewno wokół, o tak, wypełniający. Jak widzimy, mamy nasz, to jest nasz, właśnie nasze radio. Między innymi wygląda w ten sposób. I to już może, i to już działa. Między innymi pokażę wam. Klikamy i mamy tutaj muzyki. Ja mam tutaj dwie próbne sobie wgrałem i klikamy play. Jak słyszymy, muzyka leci. Klikamy, zmieniamy sobie muzykę. Naciskamy stop, zmieniamy play. No i mamy muzykę. Teraz, oddalając się coraz bardziej od tej muzyki, będziemy ją coraz słabiej słyszeć. Czyli jak widzimy, ja już się oddaliłem dość daleko. O, tu już jej nie słychać. O, tu już ją słychać, tu już ją nie słychać. To ma takie ograniczenia, czyli czym dalej, tym jej nie słyszymy. A jeżeli, jeżeli byśmy chcieli, żeby ta muzyka działała w ogóle na całym świecie, to wystarczy zrobić głośniki. Głośniki, głośniki robimy w ten sposób. Tak samo jak poprzednio, yy, też yy, drewno w ten sposób, yy, iron w ten sposób i zamiast not bloka w środku kładziemy redstone'a. Wychodzi nam jeden, no a my zrobimy sobie dwa, więc craftujemy w taki sposób. Proszę bardzo. O. Teraz bierzemy, dokładamy tu, no gdzie chcemy głośniki, nie? Jeżeli chcemy, żeby muzyka grała na całym świecie, y, musimy ustawić przynajmniej cztery głośniki. Ja ich ustawiłem akurat dwanaście, żeby to fajnie wygląda, ale możemy sobie ustawić cztery i przy czterech też już będzie muzykę słuchać na całym świecie. Prawdopodobnie tak pisało na, for-, na forum. Y, ja ustawiłem dwanaście i rzeczywiście słuchać na całym świecie. Y, Jak widzimy, oddalamy się.
Yeah, man.
No i cały czas ją słyszę.
So we back in the club with our bodies rocking from side to side, side, side to side.
No i cały czas ją słyszę. I jeszcze cały czas, cały czas.
Thank God the week is done. I feel like a zombie gone back to life, back, back to life.
No i cały czas ją będziemy słyszeć. I głośno jest strasznie. Yy, tak, no więc to by było to, co dodaję. To przejdźmy może do instalacji.
Yeah, man. So we back in the club with our bodies rocking from side.
Tak więc teraz wam pokażę, jak zainstalować tą modyfik- modyfikację. Do plików muzycznych przejdziemy później. By zainstalować tą modyfikację, będą nam potrzebne dwa pliki. Nasz mod i modloader. Otwieramy procent appdata procent, czyli kropka minecraft folder. Yy, otwieramy folder kropka minecraft. Teraz otwieramy folder bin i folder minecraft yy, jar. Teraz mamy tutaj te wszystkie pliki, gdzie wrzucamy nasze mody. Teraz odpala, odpalamy nasz mod. I tu mamy parę plików. Mamy przynajmniej mamy cztery pliki i mamy tutaj dwa foldery. Do Minecraft folder i do Minecraft jar. Otwieramy ten drugi, do Minecraft jar. Otwieram go dwa razy, bierzemy te dwa pliki, wrzucamy, puszczamy, tu naciskamy OK. Teraz wyłączamy. Wchodzimy w kropka minecraft, główny folder i wszystkie pliki z do Minecraft folder przerzucamy do Minecraft folder. Gdy już przerzucimy, zainstalowaliśmy modyfikację. No i modloadera wgrywamy tak samo. Więc to było, jak zainstalować modyfikację. Teraz przejdźmy do plików muzycznych. Tak, do zainstalowania naszych plików muzycznych będzie nam potrzebny jeden program. Ym, jako to link będzie w opisie do filmiku, skąd go pobrać. Teraz tak, klikamy dwa razy na niego i musimy go zainstalować. Tutaj mamy jakiś dziwny yy, no, język, który nie, no bierzemy sobie, zaznaczamy język English, angielski i wybieramy, gdzie ma się zainstalować nasz, nasza, nasza, no nasz program. Yy, naciskamy Next, ja sobie już wybrałem Next, Install, no i tutaj się teraz będzie instalował nasz program. I to wszystko, nic nie musimy akceptować, tak dalej. On się teraz zainstaluje. Potem będzie mógł wołać triala, bo to jest, znaczy potem będzie mógł wołał, żeby, bo to jest trial, więc będziecie musieli się zarejestrować albo y, pobrać jakiś inny program, bo ja na razie innych nie znalazłem, więc y, jak znajdziecie jakiś inny program, który zmienia format M P trzy z, na O G G, to mi napiszcie w P W, to, to, no to, no to wtedy to zaktualizuję. Dobrze, gdzie już zainstalujemy nasz program, wskoczy nam takie okienko. Mm, instaluj się.
Dobrze, zainstalował się. Teraz od-, za-, naciskamy Finish i uruch-, uruchomi nam się nasz program. Gdy już się nam program wyłączy, wy-, otworzy nam się strona, no to stronę wyłączamy. Teraz przechodzimy do folderu, gdzie mamy zapisane, yy, znaczy gdzie mamy naszego Minecrafta. Ja mam to w D, w programy, cheat, tak się to nazwałem. I mamy tutaj nasz, nasz program. Tutaj mamy parę ikonek. Otwieramy tą Music Converter. Klikamy dwa razy i wyświetli nam się teraz mm, nasze okienko, gdzie mamy wszystkie pliki. Y, Ja bym radził wam teraz, zanim jeszcze by to przejdzie do tego, wziąć sobie wybraną muzykę, wrzucić na pulpit. Czyli ja mam tu muzykę, biorę sobie muza, y, zaznaczam jakieś tam wybrane pliki, przerzucam je na pulpit i yy, no, przerzucam je na pulpit i no, przerzucam je na pulpit i na pul z pulpitu je konwertuję. Yy, dalej. Mm. Gdy już yy, wrzucimy sobie jakiś plik na pulpit, ja to dam sobie bodajże tak, taką, y, taką muzyczkę. Biorę Music Converter, otwieram, wyskakuje nam takie okienko. Wybieramy, gdzie mam naszą muzykę. Ja sobie wrzuciłem ją specjalnie na pulpit, bo tam, gdzie się zapisze nasza muzyka, również będzie zapisana na pulpicie, żebyśmy nie musieli jej szukać, dlatego zapisuję, dlatego wrzuciliśmy to na pulpit. Otwieramy dwa razy, wybieramy tutaj O G G Werebeast. Y, Tutaj już nic nie zmieniamy się, wszystko samo zrobi, tutaj po prostu musimy zaznaczyć converting, y, gdzie, na co ma skonwertować. Tu mamy na A V, na Flash, M P trzy, wszystkie wave'y i tak dalej. Wybieramy O G G i naciskamy convert. Konwertuje nam się plik. Proszę bardzo, trzy sekundy, cztery, osiemnaście sekund, siedemnaście, szesnaście, piętnaście, trzynaście. No i jak się skonwertuje plik, plik wrzucamy do y, naszego Minecrafta, y, do folderu Resources, do folderu mod. No ja wam zaraz pokażę. Dobrze, przekonwertował się, wyskoczyło, że pomyślnie, naciskamy finish, możemy to już wyłączyć, tu mamy nasz plik. Teraz otwieramy Minecraft, proszę bardzo, i folder kropka minecraft, bierzemy folder Resources, bierzemy folder mod, Boombox, Boombox, no i tu wrzucamy nasz, nasz plik. No i jak już wrzucimy, to już wszystko jest zainstalowane. Yy, tak, i to by było na tyle. No i ten program zawsze będzie, możemy sobie go uruchamiać. Jeżeli byście nie mieli tego, tego, tej naszej, tej, takiego pliku jak, żeby przekonwertować na O G G, musicie wejść w ten program. Mm, tak, wejść w ten program sobie, ale nie w tą ikonkę Music Converter, tylko ten config. Gdy otworzymy config, mm, powinno wskoczyć nam takie okienko główne od tego programu.
Bierzemy teraz, naciskamy y, tutaj, mm, tutaj na, na kodeks, mm, zjeżdżamy na sam dół i bierzemy tutaj, bo jeżeli tego nie będziecie mieli, to będziecie pisał O G G coś tam, coś tam i naciskamy install. Przeniesie wam na, przeniesie was na stronę, ja już to miałem akurat zainstalowane, więc ja już tego nie będę teraz zainstalował. Bierzemy install, pobieramy, to co się pobierze, naciskamy install i wybieramy, yy, o, ja już mam zainstalowane, jak widzicie, będzie to pisało Warbeast Decoder. Bierzemy install, yy, zapisujemy sobie, pobierze nam się, otwieramy i zainstalujemy w tym samym folderze, zapisujemy tam, gdzie za, yy, pobraliśmy nasz, tam, gdzie zainstalowaliśmy nasz program. Domyślnie tam będzie chyba ustawione wszystko. Możemy również wybraną muzykę zaznaczyć, najeżdżając na nią prawym przyciskiem myszy i mamy tutaj opcję Converter to. Gdy nią klikniemy, od razu wyskoczy nam to okienko do konwertacji. Wybieramy Converting to, Converti, Converting to i wybieramy O G G Warbeast. No i naciskamy Converter i przekonwertuje nam plik. Nie musimy wchodzić w tamtą zakładkę, jakbyśmy tak chcieli na szybko.